Witam serdecznie. 25 stycznia we wtorek. Miło mi się ten dzień w ogóle dzisiaj rozpoczął, także jestem w dobrym nastroju. Mam nadzieję, że Państwo również. Każdy wiek ma swoje przywileje, proszę Państwa. I dzisiaj właśnie prowadziłem taką rozmowę i użyłem zwrotu, jeśli chodzi o moich słuchaczy, widzów, dziewczyny też mnie oglądają. Ale dziewczyny, proszę Państwa, z racji mojego wieku, dla mnie to są kobiety od 50 lat wzwyż, czyli ukończone 50 lat wzwyż, to są dla mnie dziewczyny, a poniżej 50 to są dzieci. <laughs> Naprawdę. Także przywilej ma swoje, znaczy wiek ma swoje przywileje, a przywilej ma swoje mądrości życiowe. Czasem wystarczy, proszę Państwa, zmienić sobie kolor włosów, tak jak robią to właśnie dziewczyny, aby poprawić humor. Nie wiem, czy miłe panie wiedzą, ale jest nowa moda na kolor włosów, tak zwany bawarski, i pochodzi on z koloru herbaty bawarki, czyli herbata, która nazywa się bawarką, ma po prostu wlane trochę mleka. I ten kolor wypływający z tej mikstury herbaty z mlekiem jest właśnie kolorem bawarskim i takiej bawarki herbaty. I teraz jest szał na zmianę kolorów właśnie włosów u kobiet na kolor takiej bawarki. Wiem, że kobiety lubią sobie same barwić włosy, dlatego w dzisiejszych czasach to i później patrzą się, czy wyszedł ten kolor, tak? Ale ludzie robią dużo różnych innych rzeczy, żeby poprawić sobie humor. Aczkolwiek te preferencje, które to powodują, zmieniają się w zależności od czasu. Co robi taki Putin, żeby poprawić sobie humor? No, na Rumble oczywiście wyjaśnia, jak Zachód i Stany Zjednoczone okłamują nas w kwestiach gazu i dlaczego ten gaz tyle kosztuje, a generalnie on tyle kosztować nie powinien, tak? I sobie poprawia humor, a nas denerwuje.
Kto wie, może jest w tym dużo racji. Proszę Państwa, republikańscy kongresmeni z Komisji do Spraw Sił Zbrojnych wezwali w poniedziałek Pentagon do przyspieszenia zatwierdzenia sprzedaży Polsce czołgów Abrams. Jak stwierdzili w opublikowanym liście, szybsza decyzja w tej sprawie wysłałaby dobry sygnał zarówno do NATO, jak i Kremla. Autorami listu są najwyżsi rangą republikanie zasiadający w komisjach do spraw sił zbrojnych oraz wywiadu Mike Rogers, Mike Turner, a także kongresmenka Lisa McClain. Politycy wezwali ministra obrony Lloyda Austina do przyspieszenia zatwierdzenia sprzedaży czołgów Polsce. Ale to jest biznes. Na wojnie Ameryka się zawsze bogaciła na wojnach i jest specjalistką w tym. Ameryka, specjalistą. Także, a czołgi Abrams, no, mają ich dużo, więc będą sprzedawać Polsce. Oczywiście nas nie stać na kupowanie tych czołgów, ale to już jest inna sprawa. Miliardy dolarów czekają, tak? Więc biznes na wojnie, proszę Państwa. Ale do tego wszystkiego jakby odezwał się Inspektorat Uzbrojenia w Polsce. Podpisał umowę na dostawę, no, z rządem niemieckim, na pewno z koncernami niemieckimi, żeby znowu dać im zarobić, na dostawę zestawów do transportu tych czołgów, ciężkiego sprzętu gąsienicowego o ładowności powyżej 60 ton. Jeżeli wojsko polskie zrealizuje opcję rozszerzenia, to do sił zbrojnych Rzeczypospolitej może trafić do 109 takich zestawów marki Mercedes, proszę Państwa, które będą przewozić te czołgi Abrams. Nie wiem przez jakie mosty, dlatego że mało jest mostów, które wytrzymują taką nośność, no ale dajmy na to, że będą sobie jakieś mosty po drodze, wojsko będzie samo sobie budowało, tak? Także jest to rzeczywiście problem. To są nisko zawieszeniowe takie zestawy, aby gdzieś tam w jakiś pod mostem przejechać, żeby to nie było zbyt wysokie. No i tutaj jakby rząd polski wydaje konkretne, kolejne pieniądze ogromne na opłacenie tego kontraktu, właściwie tych kilku kontraktów, bo to To nie jest tylko jeden kontrakt. Oczywiście powiem Państwu, o co chodziło z tym prezydentem Stanów Zjednoczonych. To się rozeszło po mediach i wszyscy o tym mówią, co ten prezydent Stanów Zjednoczonych Biden powiedział. Chodziło o to, że wczoraj, w poniedziałek, dziennikarz telewizji Fox News zadał mu głupie pytanie. No tak by można było to powiedzieć, a on powiedział, że jest głupim sukinsynem. Myślał, że miał wyłączony telefon prezydent, więc odniósł się do tego pytania zadanego przez dziennikarza w sprawie inflacji, bo dziennikarz jakby zaczął się dopytywać, czy obciążenia, ten cały sytuacja finansowa jest państwa Stanów Zjednoczonych jest problemem politycznym dla Bidena. On z sarkazmem najwyraźniej, myśląc, że ma wyłączony telefon, powiedział mu: nie, to jest wielki atut dla mnie. Większa inflacja, większy jakby potencjał mój, tak? Co za głupi sukinsyn, powiedział Biden. I to są, proszę Państwa, tego rodzaju odzywki, gdzie widać, jak on powiedział son of a b, son of a bitch, po angielsku, <laughs> tak? I to są, generalnie oni już odchodzili, tak? Więc wszyscy myśleli, że te porty mikrofonowe są podłączane. Niestety te słowa przenikają i widać, w jaki sposób po prostu oni traktują no, tych dziennikarzy, tak? Że tutaj mówią tak, ale jak już ich nikt nie słyszy, przynajmniej myślą, że nikt nie słyszy, no to wtedy, jak to się mówi, walą z grubej rury. Ale to tych różnych wypowiedzi jest bardzo dużo. Ja zacytuję tutaj niedawną wypowiedź pana, no jak się mówi, doktora Antoniego Fauci, głównego doradcy medycznego Białego Domu. Nazwał również przepytującego go senatora republikańskiego Rogera Marshalla. Po krótkiej wymianie zdań na temat zarobków pytał się konkretnie, zadawał mu pytania Roger Marshall w sprawie jego zarobków, gdzie on może znaleźć te wszystkie jego zarobki, bo są potrzebne, oni tam szukają, na co zaczął się śmiać Fauci i nazwał go po prostu debilem.
Bo też myślał, że ma wyłączony telefon. Fauci twierdził, że te zarobki oczywiście są dostępne i nie ma w tym żadnego problemu, na co znowu naciskał Roger Marshall i pytał, ale gdzie, ale gdzie są te pana zarobki, gdzie to wszystko jest? No i myślał, że wyłączony miał mikrofon, nazwał go debilem. Jest bardzo dużo takich wypowiedzi w przestrzeni publicznej Stanów Zjednoczonych u różnych, jak to się mówi, u różnych polityków one występują. Także to są takie, no, historie, można by powiedzieć, niewytrzepane z rękawa, ale które kładą się na polityce, no, poszczególnych reprezentantów, tak? Pentagon ogłosił, proszę Państwa, w Stanach Zjednoczonych, że mobilizuje w stan najwyższej gotowości 8,5 tysiąca żołnierzy jednostek specjalnych. Powiedział o tym rzecznik Pentagonu Gene Kirby. Dodał, że nie przyjęto jeszcze ostatecznej decyzji w tej sprawie, w sprawie ich wysłania, ale zapowiedział, że te wybrane jednostki zostaną jakby wysłane w ramach potrzeby do Europy w razie aktywacji przez Sojusz Sił tych środków, jeśli chodzi o NATO, jeśli wybuchnie jakiś konflikt na granicy białorusko-ukraińskiej, ukraińsko-rosyjskiej, tak? I w ten kontyngent wchodziłyby między innymi zespoły bojowe BCT, siły logistyczne, medyczne, lotnicze i wywiadowcze. Więc jeśli ktokolwiek myśli, że to jest za darmo albo że oni wysyłają to za darmo te wojska, to ja Państwu mówię, że nie sądzę. Teraz przejdziemy do bardzo ciekawej kwestii związanej z Hiszpanią. Zadałem Państwu pytanie na tapczacie, czy sądzisz, że Hiszpania przy pomocy Unii Europejskiej jest w stanie zmienić władzę w Polsce? Dlaczego w ogóle ja takie pytanie zadałem? Ciekawe są odpowiedzi. 20% z Państwa sądzi, że tak, że Hiszpanie są w stanie zmienić władzę w Polsce przy pomocy Unii Europejskiej. A ja odpowiem, że no są takie zakusy. Kończę ankietę, było 450 głosów. Zobaczą Państwo sobie zaraz rezultat tej ankiety na tapczacie. A teraz to są kuriozalne słowa hiszpańskiego europosła, proszę Państwa. Zapowiedział, że chce pomóc zmienić władzę w Polsce.
On twierdzi, że pomożemy polskiemu społeczeństwu zmienić władze, które wydają się nie dosyć dobre dla Polski, zadeklarował w wywiadzie dla portalu Euro TV hiszpański europoseł Esteban González Pons. To on, jak pisze portal, ma pokierować misją Parlamentu Europejskiego w sprawie zbadania informacji na temat nielegalnego użycia szpiegowskiego oprogramowania Pegasus przeciwko politykom opozycji. Przedstawiciele strony rządowej podkreślają, że to kompromitacja unijnych organów. Oczywiście przedstawiciele naszej strony rządowej. Chcę Państwu powiedzieć, że sprawa Pegasusa nabiera tempa. Będzie jutro głosowanie na temat powołania komisji w parlamencie polskim, ale coś tam matematyka się nie zgadza i prawdopodobnie nie dojdzie do powołania tej komisji, aczkolwiek jeszcze tak do końca nie wiadomo. Na razie skupczenie stanowiskami i jedynkami na listach wyborczych, tak żeby no, jakby osoby, no rząd miał większość poparcia w Sejmie. I teraz sytuacja jest taka z tym Gonzalesem, z tym Hiszpanem, że to niektórym państwom i przedstawicielom władz europejskich nie mieści się w głowie, tak? Że Polska użyła Pegasusa do podsłuchiwania swojej opozycji, tak, politycznej. To, proszę Państwa, jakby to powiedzieć, no, oni biorą te informacje na surowo, komentują i reagują. Im się nie mieści w głowie, bo być może oni to nawet robią, mają tam inne metody. Tutaj, <laughs> tak jak Państwu mówiłem, myślałem, że to w ten sposób nawiązuje władza dialog z opozycją, podsłuchując ich. Może w ten sposób ich słucha, nie wiem. W każdym bądź razie niektórym państwom nie mieści się to w głowie i uważają, że to jest wystarczający powód, aby polski rząd podał się do dymisji. Wiele państw tak uważa, ale abstrahując od tego, to jest rzecz no, rzeczywiście niedopuszczalna, tak? I teraz oni uważają, że polskiemu społeczeństwu robi się krzywdę, A właściwie władza robi krzywdę, gdyż oni uważają, że tak naprawdę to się nic nie stało. Nic nie stało się, że na początku każdy się wypierał i wszyscy mówili, że żadnego Pegasusa to tu nie ma, Polska nie kupowała i oni w ogóle nie wiedzą, co to jest Pegasus. A teraz jesteśmy w stanie, proszę Państwa, informacji na ten temat tak obszernej, że no, można to powiedzieć, że jest to kompromitacja absolutna, bo rząd powinien myśleć, co robi i w jaki sposób powinien się zabezpieczać. Tutaj zabrakło punktu pierwszego, czyli myślenia i zabezpieczenia punktu drugiego, czyli po prostu nie jest ten rząd profesjonalny, który dopuszcza do wycieku takich informacji. I teraz robi się awantura na całym świecie i w Europie i inne państwa i Parlament Europejski jakieś debaty będzie miał na temat zmiany rządu w Polsce. To jest naprawdę, to są rzeczy niesłychane w ogóle, żeby w ogóle Parlament Europejski no jakby rozpatrywał coś takiego. Ja się z tym zgodzę, że ustalanie, czy ma być ten rząd przez inne rządy lub posłów parlamentu, czy w ogóle Unię Europejską, czy ma ten rząd być, czy nie, no to to jest absolutnie niedopuszczalne. Natomiast takie rzeczy się dzieją, zaczyna być coraz większa awantura i wynikają z tego określone problemy, tak? No a autorem tych problemów jest rząd polski, no tutaj trzeba to jasno powiedzieć. Proszę Państwa, w Polsce dzieją się różne ciekawe rzeczy, bo w sferze nieprofesjonalności to tutaj zdobywamy kolejne jakby osiągnięcia i mamy tutaj ciekawą informację dotyczącą bazy jakby pytań wykorzystywanych na egzaminach teoretycznych na prawo jazdy przez wojewódzkie ośrodki ruchu drogowego. I teraz w ostatnim egzaminie, który był, na ten egzamin trafiły błędne pytania. I prawdopodobnie to oznacza, że egzaminy, do których przystąpiło kilkaset osób, będą musiały być unieważnione, dlatego że te egzaminy, czyli otrzymały pytania błędne, błędnie zredagowane i z błędami.
Do takiej sytuacji nie powinno dojść, bo to jest państwowy egzamin, natomiast generalnie dopuszcza jeszcze te pytania specjalna komisja, więc to jest w ogóle coś nie do pomyślenia, że ludzie idą na egzamin państwowy, a tam jest mnóstwo pytań i odpowiedzi błędnych, więc to jest jakiś totalny dramat. Ja powiem Państwu tylko, jak wygląda, tam nie ma problemów z tym w Stanach Zjednoczonych, na przykład w stanie Illinois, gdzie Polak, który, no jak tak mówię, że on nie mówi po angielsku, nie, ale przyjeżdża sobie do tego Driver License Facility i tam mówi, że mówi po polsku i on może dostać pytania w języku polskim w stanie Illinois. Myślę, że w innych również stanach jest taka opcja na wielojęzyczne. Więc pytania są właściwie zawsze podobne. Jeździ się zjazdy tą samą trasą od wielu lat. Wsiada się do swojego samochodu, obok siada egzaminator i na tej automatycznej skrzyni biegów objeżdża się trasę, która jest znana wszystkim od wielu, wielu lat i zawsze ta sama, i to jest w miejscach, gdzie dużo samochodów nie ma, dlatego że egzaminatorzy się boją w dużym ruchu z takimi jeździć kierowcami, ale generalnie no później się człowiek jakoś nauczy, tak? Prawo jazdy kosztuje tam 10 czy 15 dolarów, wydawane jest od razu na miejscu i człowiek jak już idzie na ten egzamin i wychodzi, to wychodzi z dokumentem, który jest drukowany na poczekaniu, płaci się 15 dolarów i do widzenia, i to jest wszystko. Natomiast tutaj robią, po prostu te problemy są tak piętrzone, w tej chwili jakaś ustawa wychodzi, że rodzice będą mogli uczyć swoje dzieci jazdy po drogach. No, w Stanach też coś takiego jest, ale osoba, która ma prawo jazdy, a osoba, która zdała test pisemny, może też pod nadzorem kogoś, kto ma prawo jazdy, ale to nie musi być rodzic, jeździć sobie i trenować, tak? No, różne stany mają różne w tym zakresie obostrzenia i prawa, ale to mniej więcej tak wygląda, jakby nie ma z tym problemu. Natomiast tutaj widzę, te problemy są piętrzone cały czas i tutaj zrobienie prawa jazdy kosztuje ogromną kasę, tak? Chcę Państwu powiedzieć o ciekawej sytuacji, która się wydarzyła Nie oglądam tego teleturnieju, ale wydarzyła się ciekawa sytuacja. Teleturniej Milionerzy, gdzie padło pytanie właściwie za 1000 złotych o producentach, którzy dodają żelazo cyjanku potasu i właśnie to było pytanie. Do czego producenci dodają żelazo cyjanku potasu, żeby się nie zbrylało? Pytanie, to znaczy odpowiedź A była do kasz, B do cukru, C do soli albo D do proszku do prania. I teraz jest tapczat, proszę Państwa. I jak Państwo myślą, do czego producenci dodają żelazo cyjanku potasu, żeby się nie zbrylało? Do kaszy, do cukru, do soli czy do proszku do prania? Proszę mi napisać, ja w tej chwili czekam, do czego producenci dodają żelazo cyjanku potasu, żeby się nie zbrylało. Do kasz, A, B do cukru, C do soli, D do proszku do prania. No i mamy tutaj Krzysztof Sokołowski, gratuluję. No wszyscy piszą do soli. Jedna osoba tylko do cukru, do cukru, nie do cukru. Dodawany jest do soli. No bardzo dużo osób odpowiedziało do soli. I powiem Państwu, dlaczego ja o tym mówię. Mówię z bardzo ważnego powodu. Dlatego, że żelazocyjanek potasu to jest substancja, żeby się nie zbrylała sól o symbolu E536. Ja w ogóle byłem zaskoczony, że takie pytania padają, żeby jakby no można było społeczeństwu coś przekazać, nawet w takim teleturnieju. I teraz muszą Państwo wiedzieć, że no ale ja kupuję akurat sól z Kłodawy. Ja zamawiam sobie worek tam 20 czy 25 kilo, czy w mniejszych workach. Oni mi wysyłają sól, która jest kopalna, bo to jest kopalnia soli w Kłodawie. Najlepsza sól polska, jest różowa, jest taka, ma mikroelementy i tam nikt nie dodaje żelazocyjanku potasu, bo sól się zbryla. Oni nic nie dają, oni po prostu mielą tą sól w odpowiedniej gradacji, można sobie kupić i w tych workach jest i leży mi tu, zbryla się, ale to tylko lekko trzeba przycisnąć i ona od razu odpada, robi się miałka. Proszę Państwa, ta substancja antyzbrylacz do tej soli jest bardzo szkodliwa. Dlatego byłem zaskoczony, że to pytanie było na teleturnieju. W ogóle rozkłada się Ta substancja, ten antyzbrylacz, żelazocyjanek potasu w żołądku, wydzielając cyjanowodór. Cyjanowodór to jest smród, proszę Państwa, nieprzeciętny. Mniej więcej cyjanowodór pachnie jak zgniłe jaja i on się rozkłada i przenika do krwi później w jelitach i blokuje w naszej krwi możliwość przenoszenia tlenu. Jadając sól z przeciwzbrylaczem, systematycznie się podduszamy. Mamy kłopoty z oddychaniem, zawroty i bóle głowy i to ma toksyczne działanie na nerki. I widzą Państwo, dodaje się to dlatego, żeby ta sól ładnie wyglądała. Jak to jest ważne, żeby coś wyglądało ładnie. Nieważne, czy my za to zapłacimy taką cenę, czy taką, ale to wygląda elegancko. Ona się sypie, proszę Państwa. Ona się nie zbryla. To jest taka prawdziwa sól, jeszcze ważona w temperaturze kilkuset stopni, żeby tam już żadnych mikroelementów nie było. Dodajmy jeszcze żelazocyjanku potasu, żeby się nie zbrylało i mamy piękną, sypką, białą sól, proszę Państwa. Wiele rzeczy się robi w życiu, żeby pięknie wyglądały. Wiele. Żeby nasze gadanie wyglądało pięknie, tak jak politycy mówią, żeby to po prostu oni mówią za każdym razem co innego, ale za każdym razem ma to wyglądać pięknie. Tylko że to jest nic nie warte. Nic nie warte. I to jest to, że ludzie nauczyli się kupować pewne rzeczy, kupować teksty, które są sprzedawane w sposób elegancki, teksty polityków, to co oni gadają, to czasami kupujemy to, wieszają nam makaron na uszy, po prostu. My to kupujemy, bo to wygląda elegancko, bo to tego się dobrze słucha. Żremy, za przeproszeniem, tą sól z tym cyjankiem podduszając się, ale sól wygląda pięknie, bo jest sypka. Robimy mnóstwo rzeczy, proszę Państwa, dlatego tylko, że to ładnie wygląda. Tysiące takich rzeczy robimy. Proszę się tylko zastanowić nad tym. Tak jak ja się zastanowiłem dzisiaj. Dziękuję serdecznie Państwu, pozdrawiam. Zapraszam na kolejne swoje vlogi. Milko.